Cześć. Moi drodzy, taki moment w życiu każdego, kto używa aparatów firmy Sony, zawsze nadchodzi. Czyli mamy swój model, który używamy i już rozglądamy się, kiedy będzie jego następca jako kolejna wersja rozwojowa, czyli już czekamy na naszego Marka jeden, dwa, cztery, pięć. Moi drodzy, ciężej jest z segmentem profesjonalnym, ponieważ w momencie, kiedy Sony wypuściła model A jeden, okazało się, że to jest aparat przez wielu nazywanych najlepszym pełnoklatkowym aparatem fotograficznym na świecie. I ta e, pełnoklatkowa moc tego aparatu jako totalnego profesjonalisty była utrzymywana przez bardzo długi okres czasu. I zmieniały się kolejne generacje tych modeli niższych, natomiast A jeden królowała. I jeżeli ktoś chciał w Sony sięgnąć no, najwyższych poziomów, no to musiał myśleć o A jeden. I teraz oczywiście byli tacy, którzy za najwyższy poziom pełnoklatkowej fotografii uznawali jakość. Więc w momencie, jeżeli ktoś uznaje jakość, no to nie, to w systemie Sony miał rozwiązanie takie, że sięgał po Sony A siedem R pięć w tym momencie, no i był mega, mega zadowolony. Dlatego, że jakość z matrycy ponad sześćdziesięciomegapikselowej to jest jednak coś więcej. Deta-, ilość detali, mikrokontrastu i szczegółów, które uzyskujemy z takiej matrycy, no wiadomo, jest topem w tym systemie. Ale byli też tacy, którzy chcieli mieć wszystko w jednym, czyli świetny aparat do filmowania, świetny aparat do fotografowania, totalną hybrydę, która da radę ze wszystkim. Wtedy musieli sięgnąć po A jeden. I fajnie, że w tym systemie ta A jeden była takim topem topów, najlepszym aparatem w całym systemie. Wszystko było w Sony pod tym względem jasne. Canon ma swojego R jeden, tu mamy po prostu zwyczajnie Sony A jeden. I zawsze tak było. Ale w międzyczasie, jak jeszcze A jeden królowała, pojawił się aparat Sony A dziewięć i to w wersji trzeciej. I ten aparat mocno pozmieniał system cały Sony, ponieważ okazało się, że nagle posiadacze A jeden mają o czym myśleć. Dlaczego? Bo nagle na rynku pojawił się z kolei najszybszy aparat. Więc mieliśmy w systemie Sony bardzo dziwnie rozbudowany, mm, układ poszczególnych korpusów. Z jednej strony mieliśmy korpusy tańsze, ale do wszystkiego, takie jak A siedem cztery. Mieliśmy totalnie jakościowe A siedem R pięć i mieliśmy super szybkie, totalnie nie dające się wyprowadzić w pole, jeśli chodzi o działanie autofokusa i szybkości A dziewięć trzy.
Więc cały system był ogarnięty. No i wśród tego wszystkiego najpierw na początku, ale po uzyskaniu, po wyjściu na rynek A dziewięć nagle uzyskała pozycję trochę cofniętą w tył A jeden, bo nagle, jeżeli ktoś chciał bardzo szybkiej fotografii w zmieniających się warunkach, to nagle się okazało, że mamy coś w systemie lepszego, czyli mamy tą właśnie A dziewięć trójkę. No więc od tego momentu wszyscy wiedzieli, że musi się pojawić nowe A jeden. I moi drodzy, ja odsyłam tutaj do fajnego filmu, który zrobiła Fotoforma o tym aparacie, gdzie tam sobie wszystko pokazali i tak dalej, mówili. Ja nie chcę dzisiaj mówić o wszystkich szczegółach technicznych, ponieważ te szczegóły techniczne znajdziecie, jeżeli już się tym aparatem zainteresujecie. Ja bym, bym Wam chciał dzisiaj opowiedzieć zupełnie na luzie, luźną historyjkę o tym, dla kogo ten aparat jest, czy może być i czy on może być ciekawą alternatywą dzisiaj, w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przede wszystkim jest to aparat bardzo trudny do kupienia obecnie. Cały czas go zamawiamy w przedsprzedażach, dostajemy, przychodzą jakieś tam elementy i tak dalej, ale ja dostałem A jeden dwójkę z Fotoformy do tego testu, żeby móc się temu aparatowi przyjrzeć. Dlaczego? Dlatego, że bardzo wiele osób, tych, którzy jeszcze nie przeszli na średni format, pyta mnie, no dobra, ale w systemie Sony, panie Macieju, w systemie Sony, co teraz? No i ja, prawdę mówiąc, miałem w głowie takie porównania i takim właśnie się tutaj ratowałem systemem, że mówiłem, chcesz najwyższej jakości w systemie Sony, masz A siedem R pięć, koniec. Chcesz bezkompromisowych prędkości, masz A dziewięć trzy. Chcesz wszystkiego po trochu na bardzo wysokim poziomie obsługi i takiej całej infrastruktury korpusu, który jest najlepiej pomyślany i sumarycznie najlepiej działa, choć ma trochę gorszą jakość niż A siedem R pięć i trochę jest wolniejszy niż A dziewięć trzy. Masz A jeden. Jasne, cena podobna do A dziewięć trzy, ale coś za coś, bo w A jeden ceniłem sobie jedną rzecz. Ja co prawda na co dzień pracuję w średnim formacie, ale gdybym miał pracować w pełnej klatce, to nie wiem, czy, znaczy bardzo prawdopodobnie, że siedziałbym rzeczywiście po pierwsze w systemie Sony, bo najbardziej mi on pasuje. Z tych wszystkich, no może do filmu to nie, bardziej bym się skłaniał ku Panasonicowi, ale w, jeżeli chodzi o fotografię, to raczej Sony i raczej A siedem R pięć, no bo najwyższa jakość możliwa w tejże pełnej klatce. Ale pamiętam, jak zaszokowała mnie A jeden w wersji pierwszej tym, że w testach bezpośrednich pomiędzy G F X-em pięćdziesiątką, a Sony A jeden niespecjalnie dało się zobaczyć różnicę. Owszem, jak ktoś się bardzo przyjrzał. Oczywiście mówię o systemach wspartych najlepszymi w danym momencie obiektywami, czyli G F X pięćdziesiąt był z najlepszym obiektywem o tej samej ogniskowej, czyli standardzie sześćdziesiąt trzy milimetry i, i świetle dwa osiem, a do Sony miałem G-Mastera jeden dwa pięćdziesiąt. Te dwa systemy dawały tak bardzo podobne obrazy, że ciężko było je odróżnić. Oczywiście trochę inne kolory, ale w A jeden ten system cały był tak mądrze zrobiony, że powiem szczerze, że miałem takie momenty, że myślałem o tym, że mamy znacznie wyższą jakość w G F X-ie, w tej pięćdziesiątce nawet, rozdzielczość ta sama, jakość ogólnie wiadomo lepsza, no bo większa matryca, więc większe szczególiki i tak dalej, no to są te różnice, plastyka inna, ale całe działanie elektroniki A jeden mnie zupełnie rozwalało, zwłaszcza jeśli chodzi o automatyczny balans bieli, autofokus, nie wspomnę i tak dalej. No i teraz mamy A dwa, <laughs> przepraszam, A jeden dwójkę. I, i co teraz? Teraz mamy A jeden dwójkę, no i jak do tego podchodzimy? Moi drodzy, więc jeżeli macie A jeden poprzednią, to myślcie o tym, żeby ją sprzedać, bo to jest całkiem dobry cały czas aparat trzymający cenę. Oczywiście nie taką, jak żeście dali, no ale i doinwestujcie w to, dlatego że ten aparat jest jeszcze lepszy, czyli dobra, macie dziewięciomegapikselowy wizjer, który jest bardzo ładny, który pokazuje całą informację. Nie jest najlepszym wizjerem, bo nie wiem, w G F X-ie setce macie, setce dwójce macie znacznie lepszy wizjer, no ale to jest średni format. Natomiast tutaj macie aparat mega szybki. I co w tym aparacie jest takiego, co może sprawić, i pewnie na to zdanie moje czekacie, że jest to aparat warty zainteresowania. To już Wam tłumaczę. Jest to bardzo proste. Ten aparat jest dokładnie w połowie drogi, ale pomiędzy A siedem R pięć a A dziewięć trzy, ale nie jest już w tyle. Czyli dla mnie jest to ta, no wiecie, znacznie większa, bo pięćdziesiąt większa niż w A dziewięć matryca pięćdziesięciomegapikselowa, zresztą dokładnie taka sama jak była w poprzednim modelu, ale całe oprzyrządowanie, które tu jest, powoduje, że mamy tu jakby możliwości szybkościowe A dziewięć wsadzone do tego korpusu i jeszcze poprawione. Ale w czym poprawione?
Ergonomia działań, to, że mamy tu łatwy przełącznik pomiędzy trybami filmowymi i tak dalej, możemy je inaczej ustawić. To, że mamy wszystko na pokrętłach, no to to są cechy A jeden przede wszystkim. Ale mamy większy grip, ładniej się to trzyma, czujemy taką większą solidność. Nie wiem, jakich łapsk trzeba... Nie. Uważam, że nie da się tego aparatu ścisnąć tak, żeby, żebyśmy usłyszeli jakieś zaskrzypienie. Tu tego się kompletnie nie zrobi. To jest jednak model najwyższej linii. Oczywiście dwa gniazda, oczywiście wiadomo, system Sony, no i S D. Ten znany z A dziewięć wyświetlacz, który obraca się tak jak zwyczajny, ale też ma cały ten mechanizm odginania, który znamy z poważnych kamer. A więc naprawdę to, jak możemy ustawić sobie ten wyświetlacz pod różnymi kątami, jest bardzo dużym plusem ergonomicznym. Bardzo dużo przycisków funkcyjnych, łącznie z tym na przedniej ściance. Możemy sobie aparat ustawić pod siebie. Ale, moi drodzy, jak chodziłem i fotografowałem z nim zwykłe rzeczy, no to stwierdziłem, że to nie są tematy dla tego aparatu. Dlatego, że ta elektronika wzięta z, wyobraźcie sobie, z A dziewięć trójki, gdzie ona tak inteligentnie wybiera motywy, rozpoznaje motywy, czy człowiek, czy owad, czy zwierzę, czy samolot. W A dziewięć trójce robiłem testy na samolotach i okazywało się, że w samolocie pasażerskim on zawsze ustawiał ostrość na pierwsze okna, tam w okolicy kabiny pilota. To było niesamowite. On rozpoznawał, gdzie w tej cylindrycznej rurze samolotu znajdują się te okna i tam ostrzył. W związku z tym mnie to wtedy oczarowało. I wyobraźcie sobie, że macie to samo, tylko z pięćdziesięciomegapikselową matrycą. Czyli nie musicie już tutaj iść na kompromis. Szybkość kontra jakość. Tu macie to. Ale powiem Wam coś więcej. Tym aparatem się fotografuje. Myślę, że Sony tak to wymyśliło, że A jeden ma być aparatem fotograficznym totalnym. I ta, takim jest. Co w niej jest takiego niesamowitego? Ona jest takim bezwzględnym, totalnym egzekutorem waszej woli. Nie trzeba nic kombinować, nic myśleć, po prostu bierzemy ten aparat. Ja mam go tu z obiektywem dwadzieścia cztery siedemdziesiąt z G-Masterem o jasności dwa osiem. I moi drodzy, z takim setem idziecie gdziekolwiek i co chcecie fotografować i robić, to po prostu robicie. Aparat działa szybciej niż wy pomyślicie. Nie musicie ustawiać ostrości, jakoś specjalnie kombinować. Oczywiście możecie wybrać ten totalnie malutki punkt autofokusa, szerszy, możecie wybrać strefę.
Zadziwi Was to, co ten aparat potrafi. Jeżeli nie wyłączycie mu tych inteligentnych opcji, jak na przykład wyszukiwanie postaci i tak dalej, to tak pięknie będzie ostrzył, zwłaszcza w trybie ciągłym, że nie wyobrażam sobie, że na przykład z udziałem zwierząt, ludzi czy pojazdów zrobicie nieostre zdjęcia. trzydzieści klatek na sekundę przy pięćdziesięciomegapikselowej matrycy, przyznajcie, robi, robi wrażenie. Teraz, co jeszcze robi tu wrażenie? To, że możecie przestawiać, oczywiście wybierać opcje filmowe i fotograficzne i całe, wiecie, wyposażenie do tego, czyli ustawiania tego aparatu, że tu możecie sobie ustawić inaczej, tu inaczej i prze-, zmieniać. Ale możecie też, będąc w trybie fotograficznym, po prostu tym czerwonym przyciskiem, na co trzeba uważać, bo możecie to zrobić przez przypadek, uruchamiać nagrywanie, kiedy chcecie. I teraz, jeżeli zestawicie to z tym wyborem trybów autofokusa i trybów działania tutaj, czy bracketingu, czy sposobu naświetlania w prędkościach klatek i tak dalej, a to wszystko zrobicie na pokrętłach, które są blokowane, więc ergonomia naprawdę jest tutaj topowa. Macie dwa pokrętła do korekt z tyłu, jedno z przodu. No trudno znaleźć tu coś jeszcze więcej, tak, żeby można było coś więcej upakować. Pełno tych funkcyjnych klawiszy. Fajny joystick, no to znamy z wszystkich innych aparatów Sony. Menu podobne, bardzo profesjonalne, wszystko tu znajdziecie. osiem K w trzydziestu klatkach i sto dwadzieścia w cztery K. Jasne, z lekkim kropem, przyjrzyjcie się temu przy parametrach, ale chodzi o to, że tak naprawdę jest to bestia, która umożliwia Wam i pracę z wideo, i pracę z, z fotografią na najwyższym poziomie. Oczywiście, wiecie, jeżeli ktoś chce sięgnąć po bezkompromisową jakość techniczną obrazów fotografii, to ma takie aparaty jak G F X, e, średnioformatowe, gdzie jakość jest po prostu, wiadomo, na, jest priorytetem. Ale jeżeli ktoś komuś wystarczy pod, pod jego wymagania, pod jego klientów pełna klatka, no to tu mamy top. Natomiast top działający tak, że trudno go zagiąć, trudno go zagiąć. Ja nie wyobrażam sobie sytuacji takiej, że jakiś element nam gdzieś umknie. Jasne, jeżeli mamy grupę osób i nie zapisywaliśmy osób, na które ma być priorytet, to mm, oczywiście może być to problem. Ale jeżeli mamy grupę osób i za, nie wiem, weselników i mamy pannę młodą zapisaną, no to on będzie wam zawsze ostrzył na tą pannę młodą, nawet jak będzie w tłumie. To wszystko po prostu działa. On wam rozpozna samochód, on wam rozpozna motocykl, zrobi to za was. A więc tak często miałem przy opisywaniu aparatów średnioformatowych, że nie szykujcie się na totalnie super szybkie prędkości autofokusa, działania.
Bo nie to jest tam najistotniejsze, to jest drugorzędne, chociaż najnowsze aparaty takie jak właśnie G F X sto dwa mają naprawdę to wszystko na wysokim poziomie i do tego dają sto megapikseli w średnim formacie. Ale tu, jeżeli poprzestajemy na pełnej klatce, mamy taki ogrom możliwości, e, taką wysoką jakość obrazu i taką prędkość, że nagle możemy sobie pozwolić na wysokiej jakości zdjęcia ruchomych obiektów. I to jest ta różnica, bo jednak w A dziewięć mamy ograniczoną rozdzielczość, a tutaj mamy pięćdziesiąt megapikseli, piękną plastykę, piękną jakość. Jeżeli damy temu aparatowi dobry obiektyw, to z takiego kombo, a już nie mówię o obiektywie dwa, prawda, tym zoomie o jasności dwa, wówczas, jeżeli taki zoom podłączamy do tego aparatu, możemy być zszokowani tym, że właściwie to niewiele już jest nam potrzebne, ponieważ taki zoom jak ten o świetle dwa, cięższy, większy i tak doskonały aparat na, przypięty do niego, mogą sprawić, że przez dłuższy czas nie będziecie potrzebować nic innego. Jasne, razem robi to jakąś tam kwotę ponad czterdzieści tysięcy, bo korpus kosztuje trzydzieści trzy obecnie, w momencie, kiedy nakręcamy ten film. Ale moi drodzy, chodzi o to, że z tym aparatem się pracuje bardzo dziwnie, dlatego że on zawsze realizuje bezwzględnie szybko to, co chcecie zrobić. E, kierujecie zdjęcie gotowe, kierujecie autofokus, nawet jeżeli zrobicie tą, bo właśnie to jest ta inteligencja A jeden, która zawsze wyróżniała ją, że ona potrafiła rozpoznawać przedmioty, przylepiać się fokusem do ustawień i to po prostu działało. To było niesamowite, a tu działa to jeszcze lepiej. Więc jeżeli szuku-, szukacie aparatu pełnoklatkowego, totalnie topowego i myślicie, bo tutaj na końcu trzeba zawsze wziąć pod uwagę plastykę, mm, sposób oddania kolorystyki pewnych aparatów. Inne są w Nikonie, inne w Canonie, inne w Panasonicu, inne w Sony. Więc jeżeli pasuje Wam ta kolorystyka, pasuje Wam, em, sposób działania, menu i tak dalej i to, jaką optykę możecie zapiąć do danego systemu, jeżeli pasuje Wam Sony, no to A jeden jest totalną hybrydą i filmową, i fotograficzną, gdzie nic nie jest pozostawione w tyle. I bardzo wysokiej jakości wideo, łącznie z tym osiem K, i bardzo wysokiej jakości obraz, świetna ośmiu i pół stopniowa stabilizacja, bardzo wytrzymały korpus i totalna ergonomia z bardzo wygodnym wizjerem. Moi drodzy, to jest nie na darmo top systemu Sony.
I połączenie tych możliwości A dziewięć z prawie jakością A siedem R pięć powoduje, że teraz ten aparat jest zdecydowanie w przodzie w tej rodzinie. Więc A jeden dwójka nadrobiła to, że A jeden zwykła zaczęła się już cofać. Mieliśmy szybsze, e, już kamery jak A dziewięć, teraz nie. Teraz topem jest to A dziewięć w polepszonej skórce A jeden, czyli Sony A jeden dwa, moi drodzy, coś niebywałego dla tych, którzy chcą pracować w pełnej klatce. Tyle, moi drodzy. Nic więcej nie da się tu dodać. Egzekutor woli. Co chcecie zrobić, zrobi za was szybciej niż wy pomyślicie. I zrobi to dobrze. Tyle, moi drodzy. Trzymajcie się.